W tym filmie zapowiedź, statystyki, ciekawostki i wszystko, co warto wiedzieć przed pierwszym spotkaniem Polaków w eliminacjach Mistrzostw Europy dwa tysiące dwudziestego przeciwko Austrii. Jeśli tak jak ja uważasz, że piłka nożna to najpoważniejsza z niepoważnych rzeczy na świecie, to jest odpowiednie miejsce. Jestem Mateusz i witam na kanapie rezerwowych. Zawsze na bieżąco w tym, co w murawie piszczy, pozwoli być subskrypcja, ocena filmu i komentarze pomogą dotrzeć małemu kanałowi do większej liczby widzów. Dzięki. Gdy ostatni raz mierzyliśmy się z Austrią, graliśmy na Mistrzostwach Europy w dwa tysiące ósmym roku. W doliczonym czasie gry biało-czerwoni prowadzili jeden do zera i byli o krok od historycznego pierwszego zwycięstwa na tym turnieju. Wtedy to jednak Howard Webb podyktował wciąż kontrowersyjnego karnego i spotkanie zakończyło się ostatecznie remisem jeden do jednego. jedenaście lat później jesteśmy na etapie, gdy reprezentacja nie cieszy się pełnym zaufaniem i wielu ma sporo do udowodnienia. Przez kwalifikacje do Mistrzostw Świata w Rosji biało-czerwoni przeszli niemal bezproblemowo. Po niezłym losowaniu na turniej jechaliśmy z wielkimi planami i nadzieją na coś znacznie więcej niż tylko awans z grupy, który wydawał się dość pewny. Rzeczywistość brutalnie zweryfikowała zespół Adama Nawałki. Nawet wygrany tradycyjnie mecz o honor stał się bardziej obiektem drwin niż powodem do umiarkowanego zadowolenia. Tamten etap został, miejmy nadzieję, zakończony zgodnie z zapowiedziami. Wyciągnięto wnioski, znaleziono przyczyny i wprowadzono wszystkie niezbędne poprawki, aby podobnej sytuacji uniknąć w przyszłości. Rozpoczyna się nowe wyzwanie z Jerzym Brzęczkiem w roli trenera i kilkoma nowymi twarzami w zespole, które mają zupełnie niedługo potrafić zastąpić filary kadry w spotkaniach, w których rywalizować będziemy w grupie G z Austrią, Macedonią Północną, Słowenią, Łotwą i Izraelem. Do nowego rozdania spora część obserwatorów i kibiców podchodzi ze sporą rezerwą. Przez jakiś czas wydawało się, że biało-czerwonych prowadzić będzie znany szkoleniowiec z zagranicy. Stąd kandydatura byłego trenera Wisły Płock wywołała lekką konsternację. Występ w Lidze Narodów nie okazał się szczególnie udany. Co prawda zapowiadano, że będzie to bardziej poligon doświadczalny, a rywalami były zespoły z najwyższej półki, Włochy i Portugalia. Mimo to, abstrahując od wyników, ostatniego miejsca i dwóch remisów, dwóch porażek, styl także nie rzucał na kolana. Przy okazji tych spotkań zgrzyty pojawiły się nawet na linii kadra prezes Boniek, który przyznał, że w sprawie niektórych powołań zawodników, którzy nie grają regularnie, interweniował osobiście u selekcjonera. Na szczęście nie ma powodów, aby skazywać misję pod tytułem awans na Euro na niepowodzenie. Naturalnie nie wiemy jeszcze, jak Brzęczek będzie próbował poukładać klocki reprezentacji. Wiemy jednak, że ma z czego układać. Przyzwyczailiśmy się już, że wielu naszych piłkarzy z powodzeniem gra za granicą i to w poważnych klubach, odgrywając w nich ważne role. W bramce liczyć możemy na Szczęsnego, Fabiańskiego i Skorupskiego. W obronie na regularnie grającego w Premier League Bednarka. Jeśli chodzi o pomoc, Zieliński czy Krychowiak zbierają bardzo dobre noty za swoje występy. Temat napastników poruszany był już kilkukrotnie. Nawet w obliczu kontuzji Kownackiego, trio Lewandowski-Piątek-Milik to wręcz problem bogactwa. Przy tej okazji warto zatrzymać się na moment. Pojawiły się sugestie, że reprezentacja powinna upchać całą trójkę w jednym zestawieniu. Szanse na takie rozwiązanie szybko zdementował selekcjoner.
Planem jest gra na jednego środkowego napastnika. Nie oznacza to, że nie ma żadnych problemów z obsadą poszczególnych pozycji. Niestety nie jest aż tak różowo. Od lat kadra boryka się z brakiem lewych obrońców i nic w tej kwestii się nie zmieniło. Tym bardziej, że kontuzjowany jest pierwszy wybór od dłuższego czasu Maciej Rybus. Kontrowersyjna kandydatura Arkadiusza Recy, który we Włoszech prawie nie gra, to jeden z zarzutów względem Jerzego Brzęczka. Wielu obserwatorów podejrzewa, że lewa flanka załatana zostanie kosztem prawej. Wystąpi na niej Bereszyński. Oto pełna lista powołanych na dwa pierwsze spotkania eliminacji. Bramkarze Fabiański, Skorupski, Szczęsny. Obrońcy Bednarek, Bereszyński, Cionek, Glik, Gumny, Kamiński, Kędziora, Jędrzejczyk, Pazdan i Reca. Pomocnicy Błaszczykowski, Frankowski, Góralski, Grosicki, Kędzior, Klich, Krychowiak, Linetty, Szymański, Zieliński i Żurkowski. Napastnicy Lewandowski, Milik i Piątek. Austriacy przynajmniej na papierze wyglądają na najgroźniejszego rywala w grupie. Co prawda na Euro pojadą dwa zespoły z grupy, ale żaden z pozostałych rywali nie odda łatwo punktów i przynajmniej na początku będzie wierzyć, że może sprawić niespodziankę i wyprzedzić jednego z faworytów. Kadra Austriaków składa się w większości z piłkarzy występujących na rodzimych boiskach, ale także w Bundeslidze czy Premier League. Szczególną uwagę należy zwrócić na Dawida Alabę, klubowego kolegę Roberta Lewandowskiego, Sebastiana Prodla z Watfordu, Marcela Sabitzera z R B Lipsk czy Marko Arnautowicza, który gra w West Hamie wraz z Łukaszem Fabiańskim. Bilans bezpośrednich pojedynków wyrównany, po cztery wygrane i wspomniany remis. Bramki minimalnie na korzyść rywali, dwadzieścia do dziewiętnastu. Na ten moment Austria zajmuje czterdzieste pierwsze miejsce w rankingu FIFA, Polska dwudzieste. Ostatnie turnieje międzynarodowe dla Austrii niezbyt udane. Na poprzednich mistrzostwach Europy ostatnie miejsce w grupie F za Węgrami, Islandią i Portugalią. Niepowodzeniem zakończyły się kwalifikacje do ubiegłorocznego mundialu. Dopiero czwarte miejsce w grupie za plecami Walii, Irlandii i Serbii. W Lidze Narodów druga pozycja w grupie B, jednak w przeciwieństwie do Polski, która występowała w elicie, Austriacy grali poziom niżej. Po spotkaniu z Polską Austriacy pojadą na mecz z Izraelem. Plan minimum dla mnie? Świetnie, gdyby udało się wygrać, ale porażka mogłaby okazać się opłakana w skutkach. Stawiałaby zespół przed koniecznością gonienia stawki już od samego początku, przy kiepskim samopoczuciu i narastającej presji. Skończył się czas prób i testów. Przyszedł czas na pracę, której efekt może być tylko jeden. I za tę pracę rozliczony będzie zarówno Jerzy Brzęczek, piłkarze, ale i Zbigniew Boniek. Każde inne rozwiązanie niż awans biało-czerwonych na turniej finałowy będzie klęską, porażką, wstydem i niepowodzeniem dekady. Skończył się jednak także czas na dąsanie kibiców, bo my także jak zawsze mamy w tej kampanii do odegrania swoją rolę. Teraz dopóki piłka w grze, trzymajmy kciuki bez względu na poziom sympatii względem poszczególnych kadrowiczów, sztabu czy zarządu. Dajcie znać w komentarzach, jakie macie nastawienie przed kwalifikacjami. Biało-czerwoni staną na wysokości zadania, wywiążą się z roli faworyta, czy też będzie to ciężka przeprawa, której wynik trudno przewidzieć. Jak zapatrujecie się na samo spotkanie z Austrią? Dzięki za oglądanie i do usłyszenia w kolejnych materiałach, prosto z kanapy rezerwowych.